Czy zastanawiałeś się kiedyś, że starzenie się nie zmienia tylko twojego ciała? Zmienia wszystko, w co kiedyś wierzyłeś na temat życia. Prawda jest taka, że starzenie się to nie tylko zmarszczki, leki czy siwe włosy. Chodzi o zmierzenie się z rzeczywistościami, które kiedyś ignorowałeś, przyswajanie bolesnych lekcji, których już nie możesz uniknąć, i porzucanie iluzji, które przestały ci służyć. Po 70 życie przestaje udawać. Maski opadają. Priorytety się zmieniają, a ty zaczynasz widzieć, co naprawdę ma znaczenie, a co nigdy go nie miało. Dla wielu to odkrycie może być gorzkie. Ale dla mądrych staje się ono wolnością. Bo gdy tylko przestaniesz walczyć z nieuchronnymi prawdami starości, życie staje się lżejsze, prostsze i o wiele spokojniejsze. W tym nagraniu odkryjemy zatem 8 gorzkich prawd o starzeniu się. Mogą początkowo zaboleć, ale gdy zostaną zaakceptowane, pomogą ci przeżyć pozostałe lata z większym spokojem, mądrością i godnością niż kiedykolwiek wcześniej. Zacznijmy więc. Prawda pierwsza, nie wszyscy zostaną z tobą. Gdy się starzejesz, jedną z najtrudniejszych do zaakceptowania rzeczy jest to, że nie wszyscy, których kochasz, będą szli obok ciebie aż do końca. Niektórzy odejdą z powodu dystansu. Inni z powodu czasu, a jeszcze inni po prostu dlatego, że życie prowadzi ich w różnych kierunkach. Zaczynasz sobie uświadamiać, że relacje, bez względu na to, jak głębokie, nie są twoją własnością, są doświadczeniami. Ludzie, z którymi kiedyś rozmawiałeś każdego dnia, mogą powoli znikać. Przyjaciele, z którymi dzieliłeś śmiech, mogą zapomnieć zadzwonić. Nawet członkowie rodziny, pochłonięci własnym życiem, mogą odwiedzać cię tylko podczas świąt lub nagłych wypadków. Nie zawsze wynika to z zaniedbania. To po prostu cichy sposób życia na przypomnienie, że nic nie jest wieczne. Ale oto prawda. Samotność nie zawsze jest karą. Często jest zaproszeniem do ponownego odkrycia siebie. Samotność daje przestrzeń do wsłuchania się w swoje myśli, pielęgnowania spokoju i nauki samodzielności. Starsi ludzie, którzy akceptują samotność, nie są słabi. Są mądrzy. Nauczyli się, że spokój nie pochodzi od tych, którzy są obok ciebie, ale od tego, kim stałeś się, będąc sam. Kiedy muzyka, akceptujesz, że nie wszyscy zostaną, przestajesz się kurczowo trzymać. Zaczynasz doceniać tych, którzy nadal są, nie żądając ani nie oczekując więcej. Nie chodzi o utratę ludzi. Chodzi o naukę. O to, kto naprawdę ceni twoją obecność, gdy nie pozostało już nic do zaoferowania oprócz czasu i prawdy. Prawda druga, twoje ciało cię zdradzi, ale nie jest twoim wrogiem.
Jedną z najbardziej bolesnych rzeczywistości starzenia się jest obudzenie się, uświadomienie sobie, że twoje ciało nie słucha cię tak, jak kiedyś. Nogi, które kiedyś pokonywały całe kilometry, teraz drżą na schodach. Dłonie, które kiedyś budowały, trzymały i pracowały bez wytchnienia, teraz bolą przy podnoszeniu szklanki. A jednak najczęstszym błędem popełnianym przez starszych ludzi jest traktowanie tego upadku jak osobistej porażki, jakby słabość oznaczała klęskę. Ale twoje ciało cię nie zdradza, ono cię chroni. Muzyka, każdy ból, każde spowolnienie, każda zmarszczka to sposób twojego ciała na powiedzenie, że wystarczająco ciężko pracowałeś. Pozwól, że cię spowolnię, abyś wreszcie mógł odpocząć. To nie jest kara. To mądrość zapisana w twoich mięśniach i kościach. Wielu seniorów wpada w pułapkę frustracji, pragnąc siły, muzyka, którą kiedyś posiadali. Ale ci prawdziwie mądrzy zmieniają swoje nastawienie. Zaczynają doceniać to, co ich ciała nadal potrafią. Przejście krótkiego dystansu bez bólu, swobodne oddychanie, a nawet budzenie się wypoczętym. To staje się cichymi zwycięstwami. Kiedy zaczynasz traktować swoje ciało jak towarzysza na całe życie, a nie jak psującą się maszynę, zaczynasz żyć z nim w większym pokoju. Starzenie się z godnością oznacza naukę współpracy z ciałem, a nie próbę jego kontrolowania. Karm je delikatnie, poruszaj nim z cierpliwością, odpoczywaj z życzliwością. Celem nie jest opieranie się czasowi, ale podążanie z nim ramię w ramię. Muzyka, bo każda blizna i zmarszczka opowiada historię, a jest to historia twojego przetrwania. Jeśli nadal oglądasz to nagranie i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, skomentuj poniżej liczbę 2, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych nagrań. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz idźmy dalej. Prawda trzecia. Pieniądze tracą nad tobą władzę. Kiedy byłeś młodszy, pieniądze znaczyły wszystko. Kupowały bezpieczeństwo, możliwości i wygodę. Pracowałeś długie godziny, poświęcałeś sen i goniłeś za liczbami na wyciągu bankowym, wierząc, że pewna suma w końcu sprawi, że poczujesz się bezpiecznie. Ale po 70 coś się zmienia. Pieniądze zaczynają tracić władzę nad twoim umysłem i duszą. Uświadamiasz sobie, że bez względu na to, ile posiadasz, muzyka, nie kupisz z powrotem młodości, czasu ani zdrowia. Nie zapłacisz za ani jeden wschód słońca, muzyka, z ludźmi, których straciłeś. I nie możesz przekupstwem uniknąć starości. To, co kiedyś wydawało się pilne, oszczędności, inwestycje, awanse, nagle wydaje się małe w porównaniu z wartością spokoju, odpoczynku i bliskości. Ironia polega na tym, że im jesteś starszy, tym mniej właściwie potrzebujesz. Ubrania w twojej szafie są wystarczające.
Posiłki, które kiedyś musiały być wykwintne, teraz smakują idealnie, muzyka, gdy są proste. A największym luksusem, na jaki możesz sobie pozwolić, jest spokój. Taki, który pochodzi z wiedzy, że nie musisz już niczego udowadniać. To uświadomienie sobie nie oznacza, że pieniądze przestają mieć znaczenie. Muzyka oznacza to, że przestajesz im służyć. Zaczynasz ich używać do tego, do czego zawsze były przeznaczone, aby ułatwiać życie, a nie je definiować. Wydawanie na zdrowie, pomaganie innym, sprawianie sobie małych radości. Muzyka to staje się mądrzejszym sposobem wykorzystywania bogactwa. Bo na tym etapie życia najbogatszą osobą nie jest ten, kto ma największe konto. Muzyka, ale ten, kto śpi bez zmartwień. Kiedy przestajesz pozwalać pieniądzom dyktować swoją wartość, stajesz się wolny. A ta wolność, ten wewnętrzny spokój, to coś, czego żadna waluta na świecie nigdy nie kupi. Prawda czwarta. Muzyka, opinie ludzi przestają cię definiować. W młodszych latach bardzo dbałeś o to, co myślą inni, o swoją reputację, wygląd, swoje wybory. Ubierałeś się, by zaimponować, mówiłeś, by się podobać i często milczałeś o swojej prawdzie, tylko po to, by wpasować się w oczekiwania świata. Muzyka, ale kiedy przekraczasz 70, dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz próbować udawać. Wreszcie zaczynasz żyć na własnych zasadach. Ta zmiana nie następuje z dnia na dzień. Zaczyna się w dniu, w którym zdajesz sobie sprawę, że cudze opinie ani nie dodają ci ani jednego dnia życia, ani nie zdejmują ci z barków ani jednego ciężaru. Rozumiesz, że każdy ma swoje zdanie, ale większość z nich wynika z jego własnych niepewności, a nie z głębokiego zrozumienia ciebie. Zatem przestajesz się tłumaczyć. Przestajesz przepraszać za to, że jesteś, jaki jesteś. Pojawia się spokój, który wynika z tego, że nie potrzebujesz już niczyjej aprobaty, muzyka. Zaczynasz nosić to, co ci wygodnie, mówić to, co prawdziwe i robić to, co naprawdę sprawia ci radość, zamiast szukać potwierdzenia. Kiedy już nie boisz się być źle zrozumianym, zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą. I, co ironiczne, wtedy inni zaczynają cię bardziej szanować, muzyka. Nie dlatego, że gonisz za ich akceptacją, ale dlatego, że przestałeś się nią przejmować. Na tym etapie mądrość uczy cię, że najgłośniejsi krytycy to często najbardziej nieszczęśliwi ludzie, a ci, którzy naprawdę kochają, nigdy nie będą żądać, żebyś się kurczył, by dopasować się do ich strefy komfortu. Wolność bycia sobą bez konieczności usprawiedliwiania się to jedna z największych nagród starzenia się. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj cyfrą 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które Cię informują i inspirują.
Muzyka, teraz przejdźmy dalej. Prawda piąta, samotność nie zawsze jest czymś złym. Kiedy jesteś młody, bycie samemu wydaje się karą. Cisza wydaje się ciężka, a puste pokoje rozbrzmiewają echem lęku przed zapomnieniem. Ale z wiekiem ta sama cisza się zmienia, staje się spokojem. Czas, który kiedyś wypełniałeś hałasem, spotkaniami i niekończącą się gonitwą, muzyka, teraz staje się świętą przestrzenią do refleksji i wyciszenia. Po 70 zaczynasz rozumieć, że odosobnienie to nie to samo co samotność. Samotność to ból wykluczenia. Odosobnienie to radość z bycia samemu. Kiedy przestajesz gonić za ciągłym towarzystwem, zaczynasz wyraźniej słyszeć własne myśli. Odnawiasz kontakt ze swoim wewnętrznym światem, tym, który został pogrzebany pod latami odpowiedzialności, hałasu i obowiązków. To w tej ciszy na nowo odkrywasz swoje prawdziwe ja. Zaczynasz dostrzegać, jak niewiele naprawdę potrzebujesz, by czuć się zadowolonym. Filiżanka ciepłej herbaty, promienie słońca wpadające przez okno, śpiew ptaków o poranku. Te małe chwile zaczynają wydawać się cudami. A oto sekret, którego wielu młodszych ludzi nigdy nie odkrywa. Im mądrzejszy się stajesz, tym mniejsze staje się twoje grono bliskich. Nie dlatego, że straciłeś zainteresowanie ludźmi, ale dlatego, że nauczyłeś się cenić swoją energię. Nie marnujesz jej już na bezsensowne rozmowy ani relacje, które pozbawiają cię spokoju. Bycie samemu uczy cię wdzięczności, cierpliwości i jasności umysłu. Pozwala twojemu umysłowi się uleczyć, a twojej duszy odetchnąć. I kiedy w pełni ją przyjmujesz, muzyka, całkowicie przestajesz bać się samotności, ponieważ nauczyłeś się, że bycie z samym sobą wystarcza. Prawda szósta, zdrowie staje się prawdziwym bogactwem. W młodszych latach mogłeś gonić za statusem, komfortem czy posiadaniem, wierząc, że to one są prawdziwymi miarami sukcesu. Ale kiedy osiągasz 70 lat, znaczenie bogactwa całkowicie się zmienia. Nową walutą staje się twoja energia. Twoja siła, twoja zdolność do swobodnego poruszania się bez bólu. Nagle najcenniejszą rzeczą, jaką możesz posiadać, jest twoje zdrowie. Zaczynasz zauważać, jak małe nawyki, które kiedyś ignorowałeś, teraz definiują twoje dni. Jakość twojego snu, jedzenie, które spożywasz, a nawet myśli, które pielęgnujesz. Stają się one budulcem tego, jak czujesz się każdego ranka. Uczysz się, że prewencja jest o wiele potężniejsza niż leczenie. Krótki spacer każdego dnia, muzyka, zbilansowany posiłek i spokojny umysł mogą być warte więcej niż jakiekolwiek lekarstwo w apteczce. W tym wieku zaczynasz rozumieć, jak twoje ciało cicho niosło cię przez dziesięciolecia pracy, trosk i zmęczenia. Zdajesz sobie sprawę, że zasługuje na wdzięczność, a nie na krytykę. Zamiast żałować zmarszczek czy siwych włosów, zaczynasz doceniać muzyka i jako odznaki wytrzymałości. Każdy ślad na twojej skórze jest dowodem na to, że żyłeś, że przetrwałeś, że widziałeś, jak pory roku przychodzą i odchodzą.
A kiedy traktujesz swoje ciało łagodnie, kiedy wystarczająco odpoczywasz, nawadniasz się, rozciągasz i oddychasz, odkrywasz, muzyka, coś głębokiego, czujesz się młodszy, nie próbując wyglądać młodo, ale żyjąc ze świadomością i troską. Prawdziwa młodość nie pochodzi z wyglądu, ale z witalności. Z tego, jak czuje się twój duch, gdy twoje ciało jest traktowane z szacunkiem. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę, skomentuj cyfrą 6 poniżej, muzyka, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, które Cię informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Prawda siódma. Zdajesz sobie sprawę, że szczęście nigdy nie było w przyszłości. Przez większość życia szczęście wydawało się czymś poza zasięgiem, muzyka, czymś, co znajdziesz, gdy osiągniesz więcej, zarobisz więcej lub naprawisz wszystko, co wydawało się niedokończone. Ale kiedy osiągniesz 70 lat, zaczynasz dostrzegać prawdę. Szczęście nigdy nie czekało na ciebie gdzieś tam na końcu drogi, muzyka. Zawsze było ukryte w teraźniejszości, cicho siedząc obok ciebie, podczas gdy ty byłeś zbyt zajęty, patrząc w przyszłość. Przestajesz gonić za ideą kiedyś. Nie czekasz już na idealny dom, idealną sytuację rodzinną ani idealne ciało, muzyka. Zaczynasz doceniać to, co już masz. Krzesło, które cię podtrzymuje, powietrze, które wypełnia twoje płuca, wspomnienia, które wciąż rozgrzewają twoje serce. Rozumiesz, że radość to nie huczne świętowanie. To delikatny śmiech dzielony z przyjacielem, komfort rutyny, zapach kawy o poranku. To uświadomienie sobie jest zarówno pokorne, jak i wyzwalające. Widzisz, ile czasu zmarnowałeś na zamartwianie się tym, co mieli inni albo czego tobie brakowało. A teraz po prostu pragniesz spokoju. Przestajesz mierzyć swoje życie tym, czego brakuje, a zaczynasz doceniać to, co pozostało. W końcu uczysz się, że szczęście nigdy nie polegało na posiadaniu więcej. Chodziło o dostrzeganie więcej. Muzyka, każdy wschód słońca, każde życzliwe słowo, każdy drobny akt łaski staje się cichym przypomnieniem, że twoje życie, takie jakie jest, wystarcza. I wtedy odnajdujesz spokój, którego młodsze wersje ciebie nigdy nie mogłyby zrozumieć. Przestajesz się wysilać i muzyka, zaczynasz po prostu być. Przestajesz żałować i zaczynasz doceniać. To właśnie, mój przyjacielu, naprawdę oznacza żyć mądrze. Prawda ósma. Śmierć przestaje być czymś, czego należy się bać. W pewnym momencie, mając lat 70 czy 80, dokonuje się w tobie cicha przemiana, muzyka.
Przestajesz być nawiedzany przez myśl o śmierci. Przestajesz postrzegać ją jako okrutnego złodzieja, który zabiera życie, muzyka, a zamiast tego zaczynasz widzieć ją jako naturalne zakończenie pięknie przeżytej historii. Przez większość twoich lat śmierć była czymś odległym, czymś, co przydarzało się tylko innym. Ale z upływem czasu zaczynasz rozumieć, że nie jest to przerwanie życia. Jest jego częścią. Im jesteś starszy, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że strach przed śmiercią okrada z radości życia. Kiedy jesteś młody, myśl o śmiertelności wydaje się nie do zniesienia. Ale kiedy widziałeś, jak przemijały dziesiątki lat, kiedy kochałeś głęboko, traciłeś boleśnie i żyłeś w pełni, zaczynasz patrzeć na śmierć inaczej. Nie pragniesz już żyć wiecznie. Pragniesz tylko żyć sensownie. Ta akceptacja nie oznacza poddawania się. Oznacza pogodzenie się z rzeczywistością. Zaczynasz cenić każdy wschód słońca, każdy oddech, każdy zwyczajny dzień. Muzyka, nie dlatego, że oczekujesz ich o wiele więcej, ale dlatego, że w końcu rozumiesz, jak cenny jest każdy z nich. Ta świadomość czyni cię łagodniejszym. Przestajesz się spierać, przestajesz się spieszyć, przestajesz, muzyka, gonić. Zaczynasz szybciej wybaczać, kochać głębiej i łatwiej odpuszczać. Odnajdujesz pocieszenie w świadomości, że twoje dziedzictwo nie tkwi w bogactwie czy osiągnięciach, ale w cieple, które zostawiłeś w sercach innych ludzi. Śmiech, którym dzieliłeś się, mądrość, którą przekazałeś, życzliwość, którą okazałeś. To są części ciebie, które pozostają długo po twoim odejściu. A oto najgłębsza prawda. Kiedy przestajesz bać się śmierci, zaczynasz żyć z wolnością, której młodsze dusze nie są w stanie pojąć. Nie żyjesz już w oporze. Żyjesz w łasce. Rozkoszujesz się życiem nie dlatego, że zaprzeczasz jego końcowi, ale dlatego, że go zaakceptowałeś. Kiedy w końcu, muzyka, godzisz się ze śmiercią, życie przestaje być czymś, co trzeba przetrwać, a staje się czymś do celebrowania. To jest ostateczny dar starości, muzyka. Nie więcej czasu, ale głębsze docenienie czasu, który jeszcze masz. Końcowe przemyślenia. Starzenie się to nie tragedia. To transformacja. 8 gorzkich prawd, które dziś zgłębiliśmy, nie mają cię zasmucić, lecz obudzić. Przypominają nam, że życie w późniejszych latach staje się cichsze, prostsze i bardziej szczere. Tracisz pewne rzeczy. Muzyka, tak, swoją szybkość, swoją siłę, niektóre ze swoich ról. Ale w zamian zyskujesz coś o wiele, muzyka, większego, perspektywę. Zaczynasz rozumieć, co naprawdę ma znaczenie i co nigdy go nie miało. Uczysz się odpuszczać bez strachu. Zaczynasz żyć z większą obecnością, większą akceptacją i większym spokojem. I być może po raz pierwszy od dziesiątek lat przestajesz odgrywać rolę dla świata i po prostu zaczynasz być sobą.
Starość, gdy jest przyjęta z mądrością, staje się najbardziej autentycznym rozdziałem życia. To czas, w którym nie musisz już nic nikomu udowadniać. Odnajdujesz pocieszenie w ciszy, sens w drobnych aktach życzliwości i piękno w niedoskonałości. Prawda może, muzyka, być gorzka, ale to ona cię wyzwala. Więc, jeśli masz lat 70, 80, a nawet 90, nie postrzegaj tego jako końca swojej historii. Postrzegaj to jako swoją szansę na życie w prawdzie, w spokoju i w pełni świadomie. Ponieważ mądrość, a nie młodość, jest prawdziwym początkiem wolności. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas dzisiaj. Bardzo chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której nauczyłeś się dziś i jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli spodobało Ci się to wideo i uznałeś je za pomocne, prosimy o polubienie, subskrybowanie i udostępnienie. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, aby Cię, muzyka, informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.